Król Karol z wizytą w Polsce, nowe show Meghan na Netflixie i dobre wieści od księżnej Kate. Zapraszam Was dzisiaj na pierwszy w tym roku odcinek i są to królewskie newsy początka roku. Początku roku właściwie. <laughs> Zapraszam. Cześć, z tej strony Anna Orkisz, Wasza przewodniczka po królewskich tematach i dramatach. Cześć oficjalnie w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Mam nadzieję, że przyjemnie zaczęliście ten rok, te kilkanaście dni, które już tego roku upłynęły. Życzę Wam po prostu wszystkiego najlepszego na kolejne miesiące. Mecenaską tego odcinka jest Joanna Rusak. Joanna jest już ze mną, moją patronką, ze mną po królewsku i jest moją patronką już od kilku miesięcy. Bardzo Ci dziękuję za nieustanne wsparcie. Jeżeli Wy także chcielibyście zostać patronami, to bardzo serdecznie zachęcam. Link jak zwykle w opisie. Zaczynamy od największego newsa początku roku. Król Karol trzeci przyjeżdża z wizytą do Polski. To już pewne, Karol trzeci przyjedzie do Polski z okazji obchodów osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia obozu w Auschwitz-Birkenau. Jest to dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i oczywiście najważniejszym punktem tej uroczystości jest, właściwie tych odwiedzin jest uroczystość w Oświęcimiu, ale planowane jest także spotkanie z prezydentem Andrzejem Dudą. Mówi się także nieoficjalnie o spotkaniach w Krakowie z mieszkańcami miasta, ale na ten moment nie ma jeszcze potwierdzonych informacji. Jeżeli Was to interesuje, to śledźcie to proszę na własną rękę. Uroczystość w Auschwitz dwudziestego siódmego stycznia jest naprawdę wyjątkowa nie tylko z okazji okrągłej rocznicy, ale przede wszystkim gości. I mówię tu przede wszystkim o ostatnich żyjących świadkach tej tragicznej historii, koszmaru, który wydarzył się w obozie, aby upamiętnić wszystkich, którzy zginęli na terenie obozu, a także spotkać się z tymi, którzy jeszcze pośród nas zostali. Przyjadą naprawdę najwyższej rangi goście. I tutaj, jeżeli chodzi o zaproszone głowy koronowane, czy właściwie te, które potwierdziły obecność, to nie jest to tylko król Karol trzeci, jest to także para królewska Holandii, para królewska Danii, Hiszpanii, Belgii. Przyjeżdża także następczyni tronu, Wiktoria, następczyni tronu Szwecji, następca tronu Norwegii Håkon, a także następczyni tronu Niderlandów Amalia. Potwierdzili swoją obecność także para książęca z Luksemburga. Także póki co, jak widzicie, rzeczywiście te koronowane głowy zaszczycą swoją obecnością tą uroczystość, która mam nadzieję, że jednak skupi się na bohaterach tych wydarzeń, nie na koronowanych głowach, ale jestem przekonana, że ja będę tę uroczystość śledzić i Być może nagram na ten temat nawet osobny materiał. W gwoli ścisłości oczywiście król Karol trzeci jako książę Karol był już kilkakrotnie w Polsce wcześniej, w poprzednich latach, a to będzie jego pierwsza wizyta jako króla. No i mam nadzieję, nie ostatnia. Przechodzimy do dużo lżejszego tematu i przenosimy się do, ja bym powiedziała, zwykłe, zwykle słonecznej Kalifornii. No teraz niestety jest to Kalifornia płonąca. I ten rok miałam zacząć od omówienia nowego show Meghan na Netflixie. Plany się zmieniły. Zaraz Wam opowiem, jak do tego doszło. Ledwo ten rok, dwa tysiące dwudziesty piąty się zaczął, a Meghan już rozpoczęła go z prawdziwym przytupem. Wróciła na Instagram. Jej nick Meghan, po prostu Meghan. Teraz też dodała sobie dopisek księżna Sussex, ale po prostu Meghan. I w pierwszym poście widzimy księżną biegnącą po plaży i piszącą palcem po piasku dwa tysiące dwudziesty piąty. No, miało to chyba symbolizować, że to będzie rok naprawdę dla niej wyjątkowy. drugiego stycznia na profilu pojawia się zwiastun show With Love, Meghan. Program wyprodukował Netflix. Zapowiada się kilka odcinków wypełnionych gotowaniem, odwiedzinami w ogrodach, sklepach, na wycieczkach i spotkaniach z przyjaciółmi Meghan. Słoneczna Kalifornia, soczysta w swoje kolory, zapachy i smaki, miała rozjaśniać nam szare styczniowe dni. Meghan wraca do korzeni. Przed wejściem do brytyjskiej rodziny królewskiej i przed zaręczynami z Harrym, Meghan prowadziła bloga The Tig i można powiedzieć, że była taką influencerką lifestyle'ową. Dzieliła się przepisami kulinarnymi, pięknymi miejscami, swoimi podróżami, a także swoją schludną, klasyczną, acz luzacką estetyką. Myślę, że to chyba najlepiej opisuje styl Meghan. I wydaje się, że program miał być takim nowym ujęciem tego tematu, w którym ona przecież czuła się zawsze najlepiej. Niestety, z powodu tragicznych pożarów w Kalifornii z początku stycznia, Meghan i Netflix przełożyli, czy właściwie postanowili przeło- przełożyć premierę programu z piętnastego stycznia na czwartego marca. No, kiedy miejmy nadzieję, że już ten pierwszy kurz po tych pożarach opadnie i już Kalifornia będzie zbierała siły na naprawy. Uważam, że ta decyzja jest jak najbardziej słuszna, bo oczywiście są teraz w Kalifornii ważniejsze tematy niż premiera show Meghan, ale także w ogóle te problemy dotykają regionu, który Meghan i Harry'emu jest niezwykle bliski. Tam przecież mieszkają w Montecito. Meghan także pochodzi z Los Angeles, tam się urodziła, wychowała. Także można powiedzieć, że ta sytuacja bardzo pewnie ich dotyczy.
I też ten program miał być takim pewnym hołdem dla południowej Kalifornii, tak przynajmniej opisuje Meghan. Miałoby, miała właśnie Kalifornia być pokazana dla, z najlepszej strony, miała być soczysta, miało być pokazane, jakie wspaniałe jedzenie Kalifornia produkuje i e, jak tam można wspaniale żyć. No teraz Kalifornia raczej jest um, pogorzeliskiem, także no nie byłby to dobry moment na, na tą premierę. I wydaje się, że gdyby ta premiera doszła do skutku, to byłaby to katastrofa wizerunkowa, yy, której, miejmy nadzieję, udało się yy, tym przesunięciem premiery uniknąć. W międzyczasie Harry i Meghan spotkali się z osobami poszkodowanymi w pożarze. Niektórzy odbierają te działania jako promowanie się na ludzkim dramacie. To już pozostawiam Wam do oceny. Jednak um, no w takich sytuacjach jest trochę i tak źle, i tak niedobrze. Jeżeli w żaden sposób by nie zareagowali, także mogłaby na nich spaść fala krytyki. No a przecież tacy klasyczni royalsi pracujący w rodzinach królewskich dokładnie to robią. Jadą tam, gdzie jest katastrofa, aby wyrazić swoje wsparcie dla tych, którzy w niej ucierpieli. No i ta cała sprawa Instagrama i show wydaje się, że daje nam odpowiedź na to, jaki pomysł ma na siebie Meghan. W zeszłym roku, w odcinku wrześniowym o sytuacji pary, czy też w podsumowaniu roku, które robiłam z Agą, dużo o tym mówiłam, że widać, że Harry ma na siebie pomysł, a Meghan jakby nie do końca, nie wiadomo w ogóle, co ona robi, do czego się szykuje, czy no de facto komunikat był taki, że no nic nie robi, nie ma na siebie pomysłu. W tym momencie wydaje się, że pomysłem pary na siebie jest powrót do sytuacji z dwa tysiące szesnastego siedemnastego roku, jeszcze właściwie przed zaręczynami pary, kiedy to książę Harry był księciem, e, robił te rzeczy, które <laughs> książę robi, które, do których teraz wrócił w okolicach swoich czterdziestych urodzin, czyli na przykład spotkania z organizacjami charytatywnymi, czy inne spotkania na wysokim szczeblu. No a Meghan też, wydaje się, wróciła do korzeni influencerki lifestyle'owej i aktorki. I zobaczymy, jak to będzie się rozwijało w kolejnych miesiącach. Myślę, że parze to leży i może to jest ten kierunek, w którym powinni się rozwijać. Teraz przechodzimy do innej księżnej, już nie księżnej Meghan, tylko księżnej Katarzyny, czy księżnej Catherine, po prostu Kate. Kate po raz pierwszy od roku pojawiła się solo i odwiedziła szpital, w którym przyjmowała chemioterapię. Spotkała się zarówno z pacjentami, rodzinami pacjentów i personelem, któremu podziękowała za opiekę, kiedy ona w tym szpitalu się leczyła. Dodatkowo szpital The Royal Marsden wybrał zarówno księżną, jak i księcia na swoich patronów. Wiadomo, royalci patronują różnym instytucjom i na przykład też szpitalom i właśnie oni stali się współpatronami tej instytucji. Podczas wizyty w szpitalu Kate także potwierdziła, że jej nowotwór jest w remisji, co jest bardzo dobrą nowiną i miejmy nadzieję, że Kate mm, dzięki temu będziemy widywać częściej, a ona już wróci niebawem do pełni zdrowia. Swoją drogą dziewiątego stycznia Kate obchodziła swoje czterdzieste trzecie urodziny i z tej okazji pałac, czy właściwie para opublikowała nowe zdjęcie Kate, takie bardziej luzackie. Bardzo mi się podoba, koniecznie na nie zerknijcie. Tutaj się gdzieś wyświetli, jeżeli oglądacie na YouTubie czy na wideo na Spotify. Bardzo jestem fanką tego zdjęcia i myślę, że jest to jedno z moich ulubionych zdjęć Kate. A jak już jesteśmy przy Kate, szykuje się ogłoszenie nowych królewskich znaków jakości Royal Warrants. Poprzednie wygasają i jak podaje brytyjski Tatler, nie tylko król, królowa i książę Walii będą mogli wyróżnić swoich dostawców, ale także właśnie księżna Walii. No i ciekawe, w którą stronę pójdą te patronaty Kate, czy jak wiele osób podejrzewa, będzie to moda i uroda i biżuteria. Czy dowiemy się może czegoś innego, o czegoś nowego o tajemniczej Kate, może zaskoczy nas jakimś patronatem związanym z żywnością albo ze sprzętem. Będę obserwować i dam Wam znać, no jeżeli w ogóle to jest prawda, że Kate będzie miała swoje e, królewskie patronaty. I na koniec przenosimy się do Danii, do Kopenhagi i troszeczkę też na Grenlandię. Czy Fryderyk, król Grenlandii, odda ją chciwemu Trumpowi? Cały świat żył ostatnio tym tematem. Jestem przekonana, że widzieliście go wielokrotnie w mediach. Różne rozdziały tam były, nie będę tego streszczać. W jednym zdaniu Donald Trump. W tym momencie, jak oglądacie, to już obecny prezydent Stanów Zjednoczonych powiedział, że Grenlandia jest mu potrzebna, że Stanom Zjednoczonym Grenlandia jest potrzebna ze względu na bezpieczeństwo Stanów Zjednoczonych. No i o, wybuchła wielka afera, wszyscy się zaczęli wypowiadać w ogóle. I słuchajcie, ja myślę, że król Fryderyk jakoś to swoim szóstym królewskim zmysłem przewidział i postanowił pod koniec zeszłego roku, jak to się mówi pięknie, zupdate'ować swój królewski herb. Na mocy królewskiego postanowienia z dnia dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ustanowiono nowy królewski herb. Wprowadzając zmiany do herbu królowej Małgorzaty z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, król pragnął stworzyć współczesny herb, który odzwierciedla królestwo, ale także uwzględnia oczywiście historię. W nowym herbie w pierwszym polu znalazł się herb Danii. Ale interesuje nas pole drugie i trzecie. Na drugim polu symbol Wysp Owczych, ze względu na to, że po prostu starszy niż znajdujący się na trzecim polu symbol Grenlandii. Na czwartym polu lwy Szlezwika, które podkreślają związki południowej Jutlandii z Danią, ale to nas mniej interesuje. Interesuje nas ta Grenlandia. Grenlandia znalazła się na herbie królewskim. Grenlandia, tak jak Wyspy Owcze, są częścią Królestwa Danii. To znaczy, że król Fryderyk jest także królem na Wyspach Owczych i w Grenlandii. To nie do końca znaczy, że Grenlandia i Wyspy Owcze są częścią Danii, ale nie wchodźmy już tutaj w szczegóły. Herb królewski jest osobistym herbem króla, ale jest także symbolem państwa, czyli jest po prostu symbolem Danii. Nowy herb królewski de facto obowiązuje od pierwszego stycznia, kiedy już został wydrukowany na fladze i zawieszony nad pałacem Amalienborg. Jednym słowem, król tym drobnym gestem chciał pokazać swoje związki z Grenlandią, związki Grenlandii z Danią, no a raczej nie odstąpić jej U S A. Także jedyną Grenlandię, jaką prawdopodobnie Trump może mieć, to jeżeli złoży ją sobie z duńskich klocków Lego. I tym humorystycznym akcentem, proszę Państwa, kończymy pierwszy odcinek Po Królewsku, czy to podcastu, czy film na YouTubie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale będzie ich więcej, dlatego serdecznie zapraszam Was do subskrypcji na jakiejkolwiek platformie teraz słuchacie i do linków w opisie, dlatego że tam znajdziecie na przykład moje social media. Serdecznie Wam dziękuję za aktywność w komentarzach i także kciuki w górę. Dobrze, <laughs> widzimy się i słyszymy w kolejnym odcinku. No to cześć, do usłyszenia. Pa, pa!